Miał wszystko gdzieś, przekraczał dozwolony czas postoju w różnych miejscach i łapał mandaty gdzie się da. Tą osobę zatrzymała policja. Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dla przypomnienia, ja się nazywam Kordian Borowiak. Nowe odcinki w każdy wtorek i czwartek o 19 czasu polskiego. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować sobie serię, w której opowiadamy o różnego rodzaju przekrętach, na które narażeni są mieszkańcy Wielkiej Brytanii. Dzisiejszy temat to nie do końca przekręt, a raczej mocno skomplikowana zawiłość prawna dotycząca pewnej sytuacji, o której Wam zaraz opowiem. Aby lepiej wyjaśnić ten temat, chciałbym na początku przedstawić Wam chociaż pokrótce, jak funkcjonuje ubezpieczenie samochodu w Wielkiej Brytanii, ponieważ jest to dalece inne od tego, jak to jest rozwiązane w Polsce. Przede wszystkim ubezpieczenie samochodu jest na osobę, a nie na samochód. Więc jeżeli ja mam ubezpieczenie na samochód, to tylko ja mogę nim jechać, ty moim autem nie pojedziesz. Znaczy pojedziesz, ale bez ubezpieczenia, nie będzie wtedy pokrycia, jeżeli coś by się stało. No i jedziesz nielegalnie, no bo musisz mieć te podstawowe w Polsce OC, a tutaj nazywa się to third party, czyli ubezpieczenie osób trzecich, czyli jeżeli ja spowoduję wypadek, to moja ubezpieczalnia pokrywa szkody osób trzecich, a nie moje, tak? Pełne w Polsce tak zwane AC, to jest tutaj fully comprehensive, wtedy nieważne z czyjej winy, to moja szkoda też jest pokryta. Cena, jaką płacimy za ubezpieczenie w Wielkiej Brytanii, zależy od bardzo wielu czynników. Nie tylko od tego, ile macie prawo jazdy, nie tylko od tego, ile macie bezszkodowych lat jazdy, ale od tego, czy jeździcie autem do pracy, czy to jest jedno miejsce pracy, czy więcej. Od tego, gdzie mieszkacie, w jakim rejonie, ile tam jest kradzieży, stłuczek, jaki jest wasz kod pocztowy, od tego, gdzie auto stoi, czy na ulicy, czy na podjeździe, czy w garażu. Pytań, które mają wpływ na cenę ubezpieczenia, podczas gdy się takie ubezpieczenie w Wielkiej Brytanii wykupuje, jest naprawdę bardzo dużo. No i przede wszystkim młodzi kierowcy, ale też tacy, którzy nie mają zniżek, bądź też tacy, którzy dopiero na przykład mają polskie prawo jazdy od niedawna, mają naprawdę wysokie ceny ubezpieczenia. Więc jest całkowicie normalnym w Wielkiej Brytanii, że za ubezpieczenie płaci się miesięcznie. Czyli jest tam jakaś kwota roczna, dla przykładu 1000 funtów, plus jeżeli płacicie miesięcznie, to to jest traktowane tak, jakbyście wzięli kredyt. Więc jakaś firma kredytująca płaci firmie ubezpieczającej całość, a wy potem w ratach to oddajecie. Tak to niestety tutaj funkcjonuje. No i teraz o co chodzi z tą moją dzisiejszą historią. Pewna osoba, która zgłosiła się do mnie po pomoc, znalazła się w sytuacji, w której to, no niestety nie udało jej się w jednym miesiącu tego ubezpieczenia zapłacić.
Niestety to jest zwykle w taki sposób zorganizowane, że płacimy za to ubezpieczenie poprzez jakieś automatyczne zlecenie przelewu, tak? W zasadzie dajemy nawet upoważnienie tej firmie kredytującej, że ona ma prawo ściągać co miesiąc te pieniądze z naszego konta. Jeśli natomiast tamtych środków na tym koncie nie ma, a oni spróbują to kwotę pobrać, to zwykle procedura wygląda tak, że jak się nie udało, to za tydzień bądź dwa spróbują jeszcze raz. Oczywiście w międzyczasie dostaniecie informacje na ten temat, co się dzieje, prosimy o kontakt, prosimy o uiszczenie opłaty i tak dalej. Jeżeli za tą drugą próbą znowu nie uda się tej firmie pobrać tych pieniędzy, no to jesteście już bardzo blisko do tego, żeby wasza polisa została anulowana całkowicie. Czyli kończycie bez ubezpieczenia. To powoduje przede wszystkim to, że w przyszłości będziecie płacić jeszcze więcej, ponieważ jednym z tych pytań podczas wykupowania ubezpieczenia jest to, czy kiedyś jakakolwiek firma anulowała Twoją polisę i wtedy cena szybuje do góry. I tak właśnie było w wypadku tej osoby. Co gorsza, nie była ona tego świadoma. Nie sprawdzała maili, nie sprawdzała swojego konta bankowego. No przez tydzień, dwa jestem może to w stanie jeszcze zrozumieć, tak? Generalnie skończyło się to tym, że tą osobę zatrzymała policja, ponieważ jak akurat za nią jechali, to sprawdzili sobie rejestrację. Oni są w stanie to wszystko u siebie w komputerze zobaczyć, że ta osoba nie ma ubezpieczenia. W związku z tym, oczywiście, ze względu na to, że nie ma obowiązkowego ubezpieczenia, no to nie może tym samochodem się poruszać po drogach publicznych. W związku z tym, oczywiście to auto zostało scholowane i trafiło na parking policyjny. A że cena nie była tego samochodu zbyt wysoka, jego wartość, to ta osoba stwierdziła, że nie opłaca jej się tego auta z tego parkingu wykupować. Wiadomo, laweta, te wszystkie koszty, po prostu się to nie opłacało. No i doprowadziło to do sytuacji, że ten samochód został zlicytowany na aukcji i ktoś go tam sobie kupił. No i tutaj oczywiście zaznaczam, że cała ta sytuacja spowodowana była tym, że pewne kwestie zostały niedopilnowane, a mianowicie przede wszystkim ten samochód nie został wyrejestrowany, czyli jeżeli to by mi się przytrafiło i decyduję się na to, że nie wykupuję tego samochodu z parkingu policyjnego, no to muszę go wyrejestrować w DVLA, czyli odpowiedniku Wydziału Komunikacji w Polsce, po prostu, żeby to auto więcej nie widniało pod moim nazwiskiem. To nie zostało zrobione. Ten samochód został wtedy zlicytowany na aukcji. Ktoś sobie go kupił i zaczął nim jeździć. I teraz, no, nie dojdziemy już do tego, czy specjalnie, czy niespecjalnie, ale też tego auta nie przerejestrował na siebie. Więc ono dalej widniało w systemie na tą osobę. No i teraz jeździł sobie tym autem. Nie wiem, co to była za osoba, która to auto kupiła, natomiast jeździł w nim w różnych miejscach Anglii, po prostu w przeróżnych miejscach Anglii i mówiąc brzydko, miał wszystko gdzieś, czyli stawał na podwójnych żółtych liniach, czyli tam, gdzie nie można kategorycznie parkować, przy Przekraczał dozwolony czas postoju w różnych miejscach i łapał mandaty gdzie się da. Po 60, po 100 funtów, jeden tu, dwa tam, trzy gdzie indziej. Dlaczego mówię, że jeździł po całej Anglii? No bo dochodzi do sytuacji, gdzie ta osoba, która tego samochodu nie wyrejestrowała, która straciła to auto, gdzieś tam zostało ono zlicytowane, zaczyna dostawać masę korespondencji z przeróżnych urzędów miasta, które te mandaty wystawiają. No i oczywiście to ta osoba jest proszona o zapłatę tych mandatów, ponieważ auto nadal widnieje w systemie na nią. I uwierzcie mi, że tych mandatów było naprawdę dużo. Ja pamiętam, że to były 4 różne urzędy miasta z różnych rejonów Anglii i w każdym z tych urzędów miasta było co najmniej kilka mandatów. Także to już naprawdę były spore kwoty pieniędzy. Ponadto, znowu kolejna kwestia, to zajmuje pewien czas, zanim urząd miejski znajdzie dane, czyli poprosi o te dane urząd komunikacyjny i znajdzie tą osobę, żeby w ogóle poprosić o zapłatę tego mandatu. Tutaj jeszcze jest taka kwestia, że no, pewne z tych mandatów, jeżeli dobrze kojarzę, zostały zignorowane ze względu na takie założenie, że no przecież to już nie jest moje auto, no to to nie są moje mandaty. Niestety, jeżeli auto jest zarejestrowane na ciebie, no to są twoje mandaty. Co w tej sytuacji można było zrobić, żeby jakoś tej osobie pomóc? No przede wszystkim <laughs> przerejestrować to auto. Tylko po pierwsze, nie wiadomo na kogo, więc w Wydziale Komunikacji jedyne co, no to można po prostu wyjaśnić tą sytuację. Natomiast nikt na gębę czegoś takiego nie przyjmie, nie? No bo przecież ja też mógłbym sobie wymyślić taką historię i migać się przed tym, żeby te mandaty zapłacić, nie? No więc, żeby to wszystko udowodnić, to trzeba było wyciągnąć zaświadczenie z policji, trzeba było wyciągnąć zaświadczenie z tego parkingu, że to auto tam było i że zostało zlicytowane i wiele, wiele różnych innych zaświadczeń i papierologii, którą w tej sprawie trzeba było załatwić. Udało się anulować 3 z 4 urzędów miasta, czyli już nie pamiętam dokładnych kwot, ile było mandatu na jeden urząd miasta, natomiast udało się wygrać tak jakby z 3 urzędami i wyjaśnić im tą sytuację. One przyjęły to do wiadomości, zaakceptowały i te mandaty anulowały. Jeden urząd miasta uparł się i powiedział, że nie, oni tego nie zaakceptują. W pewnym sensie mieli do tego prawo, ponieważ no to obowiązkiem tej osoby było przerejestrowanie tego samochodu. Natomiast i tak myślę, że całkiem niezły wynik, jeżeli jakieś 3/4 tych mandatów udało się anulować. Taka to oto historia z ubezpieczeniem auta w Wielkiej Brytanii. Jeszcze tylko z mojej strony takie krótkie sprostowanie w tym temacie. Ja rozumiem, że ktoś może zaraz stwierdzić, że nie, no przecież to żadne przekręty, wałki, to tutaj znowu ta osoba sama na własne życzenie się w tej sytuacji znalazła. No i oczywiście, że tak, sama się w tej sytuacji znalazła. Natomiast to, że ktoś następnie kupił samochód i już jestem przekonany, że specjalnie nie przerejestrował go na swoje nazwisko i nawalił tą całą kupę tych mandatów, to przecież to już jest śmierdzący wał.
Bez względu na to, jak patrzycie na tą osobę, która się w tej sytuacji znalazła. No bo jeżeli ja na przykład kiedyś poszedłem na siłownię i zostawiłem w szatni zegarek w kieszeni i ktoś mi go ukradł, to to jest moja wina? Przecież to jest wina złodzieja, że jest złodziejem i mi go ukradł, a nie ja, że zostawiłem zegarek w kieszeni. Więc wydaje mi się, że cała idea mojego opowiadania o tej historii i jakiegoś kwalifikowania tego jako przekręt, no to po prostu uczulam na to, że trzeba sobie tego typu spraw przypilnować, bo zawsze możecie trafić na takiego jednego z drugim cwaniaczka, którzy wykorzystają waszą niewiedzę przeciwko wam. Co do samego ubezpieczenia samochodu, to wyjaśnię to w kolejnym odcinku jeszcze nieco bardziej ze szczegółami, ponieważ już w następnym odcinku mam dla Was historię dotyczącą ubezpieczenia. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszą historię. W tym miejscu chciałem jeszcze Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, wszystkie lajki, aktywność pod filmami. Bardzo Wam za to dziękuję. Proszę o więcej. Lecimy po 10 tysięcy subskrypcji. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Do zobaczenia. Cześć!